Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio kropka p l. Czym jest marketing na strusia? Czy zdajesz sobie z tego sprawę, jak bardzo dużo firm stosuje właśnie tą metodę? Może nie nazywają jej tak konkretnie, ale zobacz, że dosyć często tak się zdarza. Jak działa struś? No zobacz, jeżeli zostanie przestraszony, to chowa głowę w piasek. Ale po co to robi? Po to, że liczy na to, że problem, który się pojawił, zniknie. Że to wszystko, co się dzieje złego, ominie go. Czy tak jest? No, niestety najczęściej nie. Więc czy warto stosować tą metodę? Mam spore wątpliwości. A kiedy firmy to stosują? Pozwól, że w części merytorycznej pokażę Ci to na konkretach. Nie stosuj metody na strusia, bo jest ona fatalna. A wbrew pozorom bardzo dużo firm to stosuje. Rób inaczej, a wyprzedzisz stanowczo konkurencję. Do tego zmierza ten film, więc mam nadzieję, że to Cię zainteresuje. Zapraszam do części merytorycznej tego filmu. Cześć, nazywam się Maciek Ziegler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe czy sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google, na platformach Meta, Facebook, Instagram oraz LinkedIn, podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej.
Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem, działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Metoda na strusia to ignorowanie rzeczywistości, a także problemów i wyzwań klientów, którzy no, chcą skorzystać z naszych usług czy z naszych produktów. I teraz w kontekście tego to chowanie głowy w piasek, czyli unikanie, można podzielić na dwie części. Pozwól, że je wymienię. Po pierwsze, unikanie kontrowersyjnych tematów z klientem. Firma specjalnie tak lawiruje, aby tych kontrowersyjnych tematów nie poruszać. I modli się w międzyczasie, w czasie rozmowy z klientem, żeby, broń Boże, klient nie zadał niewygodnego pytania. To jest jedna z metod. Drugą sytuacją jest odwrotna. To klient nie chce przyjąć do wiadomości tego, co trzeba zrobić. Przeraża go wielkość tego, co trzeba u niego zmienić. Ja tak mam dosyć często w sytuacjach, kiedy kontaktuje się ze mną klient i mówi: proszę pana, bo moja strona internetowa słabo działa. A ja zaglądam i pff, Sodomia i Gomoria. Strona ma zerowy ruch, istnieje od dziesięciu lat, dosyć często, no i po prostu tam no nic nie ma. No dziesięć lat temu ktoś zrobił stronę wizytówkę, a teraz, no wie pan, bo byśmy wrzucili nowe zdjęcia i będzie super. Nie, nie będzie super. Trzeba na nowo wszystko zbudować. Tą stronę trzeba całkiem na nowo zrobić. I klient nie chce tego przyjąć do wiadomości, bo to wiąże się z dużymi kosztami bardzo często, no ale też staje się to inwestycją. No, ta strona po tym rzeczywiście zacznie się zwracać, a nie zmienimy tylko zdjęcie prezesa na nowsze. No bo teraz byliśmy na konferencji, wiecie, rozumiecie i mam nowsze zdjęcie, to je wstawmy. No, sorry. Próbujemy tutaj taką metodą małymi kroczkami, aby klient zrozumiał, żeby, że jednak trzeba troszkę więcej. Ale to jest taki konkretny przykład.
Pozwól, że teraz wymienię Ci przykłady zastosowania w marketingu metody na strusia. Po pierwsze, dostosowanie komunikacji do klientów. Po pierwsze, możemy tutaj zastosować coś takiego, że subtelnie naprowadzamy klienta na to, w czym jest problem. Albo metoda druga. Mówimy, że inni to już zrobili, że inni już dzięki temu poszli dalej. Mamy te dwie metody i one obydwie mogą zadziałać. Od ciebie zależy wybór, no i oczywiście od okoliczności, kiedy je zastosujesz. Metoda na strusia stosowana jest często przy branżach kontrowersyjnych, przykładowo przy sprzedaży alkoholu, czy przy sprzedaży papierosów, czy e-papierosów. Nie reklamujemy samego alkoholu, bo nie możemy, ale reklamujemy ich styl życia, tą przyjemność, te rzeczy, które się z tym wiążą, czy z tym paleniem, czy z tymi papierosami, bo to już nie szkodzi, bo to już jest super, bo to coś tam. Tutaj też mamy taką metodę omijania tak naprawdę tych problemów, które się z tym wiążą, że możesz wejść w nałóg alkoholowy, nałóg związany z paleniem papierosów, czy nawet nałóg związany z paleniem e-papierosów. Metoda ta stosowana jest też przy usługach finansowych. Zobacz, że doradcy kredytowi bardzo rzadko używają słowa kredyt, zadłużenie. Za to używają miniratka, inwestycja w dom, czy chociażby spełnianie marzeń, czy inne tego typu określenia. Nie pokazują ci tej ciemnej strony, pokazują ci tylko jasną, że w ten sposób zrealizujesz marzenia, że będzie cię stać na dom. Tak, tylko będziesz siedemdziesiąt lat spłacać go. To już inny temat. Albo jeszcze twoje prawnuki będą go spłacać. Także to też jest metoda stosowana przez instytucje finansowe. Przykład branży ubezpieczeń. Unikamy wspomnień o śmierci. O tym, że tak naprawdę nic ci już to nie da. To, że jeżeli umrzesz, to co z tego, że byłeś ubezpieczony? I tak z tego nie skorzystasz. Ale nie no, będzie miał pan spokój ducha. Pozostawi pan coś swojej rodzinie. Po pani śmierci najbliżsi dostaną jeszcze zadośćuczynienie za pani śmierć. Hmm. Widzisz, jak to działa?
Jeżeli marki promują gadżety związane z ekologią, czy w ogóle rzeczy związane z ekologią, to wspominają o osobach, które jeszcze nie są gotowe na zmiany, jeszcze nie dojrzały do eko, jeszcze nie zrozumiały, jak bardzo walczymy o nasze wspólne dobro. Więc powinieneś dlatego siedzieć w pokoju, gdzie będzie jedenaście stopni albo dziewięć, bo to wystarczy. Przecież czym problem, żebyś założył siedemnaście swetrów na siebie? I nie ma problemu. A wspieraj planetę. Postaraj się. Tam dzieci w Afryce głodują, a ty tutaj sobie kaloryferek na osiemnaście stopni podkręcasz. O, a lodowce się topią. Powinieneś się z tego zastanowić. No. Widzisz, to też jest chowanie głowy w piasek, bo nikt ci nie mówi o tym, że to twoje przekręcenie o parę stopni niewiele da. Że to, że wrzucisz cegłę do spłuczki, co robili Anglicy swojego <laughs> czasu, bo dzięki temu mniej wody będziesz zużywać, to wcale nie spowoduje, że wody będzie więcej. Przecież na planecie jest w cholerę wody, no to skoro grozi nam globalne ocieplenie, poziom wód się podnosi, to nie będzie wody do picia? No, sorry. Nie, klei ci się to, bo mi jakoś nie. No to się zastanów nad tym, jak to można wszystko do tego podejść. Jeżeli chcesz stosować metodę na strusia, chociaż uważam, że jest nieuczciwa, bo jeszcze raz podkreślę coś, co staram się podkreślać w wielu moich firmach. Zaufanie to jest waluta dwudziestego pierwszego wieku. I w momencie, kiedy firma ukrywa przede mną różne rzeczy, to może im się uda raz coś mi sprzedać, ale ja ich nie polecę moim znajomym. Bo skoro sam się dałem nabrać, to na pewno się do tego nie będę przyznawał. A po drugie, na pewno nie wyślę tam swoich znajomych, bo nie chcę pokazać, że sam jestem idiotą, tak? Więc to jest nieuczciwe. Ale chcę pokazać Ci, jak możesz to robić, jeżeli się upierasz, że tej metody chcesz stosować. Proszę bardzo, robisz to na własną odpowiedzialność. Budowanie zaufania. Więc klienci, którzy nie są pewni, chowają głowę w piasek, wymagają delikatnego przekonania, że to jednak jest dobre. Musisz znaleźć te plusy i po prostu pokazać klientowi. Być może, że go jednak przekonasz.
Zmiana problemu na pozytywne doznania, na plusy, te minusów na plusy. W ten sposób możesz przekonywać klientów do tego, że jednak warto zastosować ten Twój produkt. Zobacz, jak wiele firm na tym bazuje. A jest to po prostu bezczelna metoda na strusia. Ułatwienie małych kroków. Klient, do którego podejdziesz w ten sposób, że zrobimy kroczek po kroczku, powolutku będziesz robić poszczególne rzeczy, które powinny być zrobione, łatwiej to ugryzie niż od razu całego wieloryba. Więc podziel projekt na ileś etapów i być może, że przekonasz do tego klienta, bo małe kroczki są dużo bardziej akceptowalne niż duże. A broń Boże, jeżeli pokażesz klientowi, że to wiąże się ze zmianami. Ludzie nie lubią zmian. Ludzie nie lubią się zmieniać. I bierz to też pod uwagę. Reasumując, metoda na strusia to działanie polegające na tym, że chowamy głowę w piasek, ignorując problemy. Ale też ignorujemy problemy i wyzwania naszych klientów. Czyli na początku procesu zakupowego po prostu naszego klienta po części olewamy. Czy jest to dobra metoda? Stosuje ją bardzo dużo firm. Ale ty, jeżeli chcesz się wyróżnić, a pamiętaj, że w marketingu hasło wyróżnij się albo zgiń jest dalej jak najbardziej aktualne, to zastanów się nad swoim działaniem. Czy przypadkiem nie stosujesz tej metody na strusia? Na dzisiaj to wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym filmie. Mam nadzieję, że okazał się dla Ciebie ciekawy. Bardzo dziękuję za jego oglądanie. Jeżeli film Ci się podobał, poproszę tą łapkę w górę. Naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Jak naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio, pisane razem. Na tym kanale znajdziesz już bardzo dużo filmów, a dodatkowo możesz zajrzeć na moją stronę sukces studio kropka p l. Tam masz też te filmy plus udostępnione o odpowiednie treści, więc mamy treści artykułów, mamy grafiki, infografiki, inne tego typu rzeczy, więc to jest dużo bardziej rozbudowane. Dodatkowo masz to poukładane w blisko dwadzieścia kategorii, więc możesz zapoznać się z informacjami na interesujący Cię konkretnie temat. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Niech układa Ci się wszystko jak najlepiej. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Do widzenia.